Minął dokładnie tydzień od mojego szczepienia, zatem dzisiaj będę mógł już wrócić na siłownię. Dla tych, którzy nie wiedzą, to cały zeszły tydzień nie było mnie na siłowni i tak naprawdę nie ćwiczyłem ze względu właśnie na szczepienie i na rekomendację, żeby nie przejawiać jakiejś wysokiej aktywności fizycznej przez siedem dni po szczepieniu. Dlaczego? Podobno jest to ryzyko zakrzepów, podobno inne rzeczy, obniżona odporność, łatwo się załatwić. No, w każdym razie to powinno być dla wszystkich zrozumiałe. Jak sobie doczytałem, to też uznałem, że to bardzo sensowne. Tak czy inaczej, yy, nabawiłem się jeszcze jakiegoś zapalenia zatok, jakiegoś kataru, więc w gruncie rzeczy to całkiem dobrze, że, że nigdzie nie wychodziłem i że nie załatwiłem się jeszcze bardziej. Co do dnia dzisiejszego, to w sumie nie wiem. Już teoretycznie mogę zacząć, ale nie wiem, czy doleczyłem zatoki na wystarczająco dobrym poziomie, żeby nie załatwić się po wyjściu dzisiaj na siłownię, więc to, czy dzisiaj zacznę ćwiczyć, czy dzisiaj nie zacznę ćwiczyć, zależy od tego, jak będę się czuł po robocie. Czyli mam jeszcze trochę godzin, żeby jakoś ogarnąć swój stan zdrowia. I co? Właściwie to dzisiaj nie mam nic więcej do powiedzenia, bo raczej dzień nudny był i, i tyle. A, jeżeli, jeżeli nie zauważyliście, to nagrywam to troszeczkę wcześniej. No wy to usłyszycie o dwudziestej pierwszej, ale z tego, co powiedziałem, to wiecie, że nie jest dwudziesta ani blisko dwudziestej pierwszej, kiedy to nagrywam. Zatem życzę miłego dnia, jak wy to usłyszycie, to właściwie miłego wieczoru i mam nadzieję, że jutro powiem coś ciekawego. To zależy od tego, czego się dowiem dzisiaj, ale już po godzinie publikacji tego materiału. Zatem to tyle ode mnie w ten zdrowy poniedziałek. Do następnego. Link do tego, o czym pisałem rok temu, jak również wszystkie inne, o których potencjalnie wspominałem wcześniej, znajdziecie w opisie pod filmem. Jeżeli interesuje Was więcej treści ode mnie, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Nie wstydźcie się, wiem, że tego chcecie.